Elo widzowie, dzisiaj budujemy mój nowy dom. Tak, on będzie tu w tym miejscu za Nefsem. Tak, tutaj budujemy takie coś. On będzie taki kilkupiętrowy, widzowie. Taki luksusowy będzie. Z dzwonkiem oczywiście będzie. A, w ogóle zostawcie łapkę w górę.
Halo, halo, a u mnie to już się nie pamięta?
A, w ogóle ze mną jest pan Antek, przywitaj się.
Siema wszystkim. Gdzie ty tam budujesz to coś?
Jak się idzie za Nefs, tak jakby.
Za news?
Tak, za news.
Okej.
A, za, z, zostawcie dziesięć, a, zostawcie dziesięć, no nie wiem, dziesięć, dwadzieścia łapy, łapek w górę, to, to nagram piosenkę. Tak. Długo wyczekiwaną piosenkę nagram. No. I żebyście zostaw-, zostawili subskrypcję na tym kanale, żeby przegonić pana Matbloxa, którego już nie lubię już go. Skończyłem się z nim kolegować. Niestety. Myślałem, że on fajny kolega jest, ale nie. Więc lepiej usuwajcie u niego subskrypcję, tak jak ktoś ma go zasubskrybowanego, to musi mu usunąć. Ale nie, ale nieważne. Więc jak będzie wyglądał mój dom? Myślę, że się spodoba wam. Hmm. Dziwne, dziwny mam te... O. O.
Cipi, cipi, ciapa, ciapa. Tupi, tupi, pa, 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 pa. Mashi, szomi, szupi, szups. Bum, bzum.
Dobra. To będzie taki korytarz taki mały. Taki mały korytarzyk będzie. Teraz budujemy dom. To będzie się wchodziło. Tak. O, dlaczego opuściłeś grę?
O! Nie.
A, wywaliło cię, bo miałeś jedną kreskę, zapomniałem.
No właśnie. U mnie pokazuje, że jeszcze jestem. O, no wywaliło mnie.
No. No, dołączyłeś.
Jestem z powrotem.
I masz wszystkie kreski, dobra.
Potem i potem, i potem, i potem mnie odwiedzisz, co nie?
Na razie wszystkie.
Z tym nowym domem.
Oczywiście, że tak. Teraz to i ja sobie sam muszę nowy wybudować.
Dlaczego?
Bo tamten sprzedaję. Bo chcę trochę też zarobić, zarobić, bo nie mam hajsu. Many, many nie mam.
To dawaj za milion go sprzedaj.
Nie, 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 za bardzo, za dużo, za dużo.
To, to be- będzie wystarczająco na budowę tego domu. Twojego. Tylko muszę tutaj, widzowie, taką trawą taką zrobić. On będzie bardzo fajny. Myślę, że wam się spodoba. A jeżeli wam się filmik spodoba, zostawcie, zostawcie no właśnie te dwadzieścia łapek w górę. Nie wiem, czy ja mówiłem w ogóle. Ale może mówiłem.
I proszę wbijcie na mój kanał, bo niedługo wrzucam filmik.
Tak, właśnie. Bo tam są najlepsze film... Tam są najlepsze filmy i piosenki. Tak.
O, dziękuję bardzo, dziękuję.
Bo... A na pana Matbloxa w ogóle nie wchodźcie. Nawet jakbyście chcieli wchodzić, to od razu...
Nie, tam to możecie tylko sobie zobaczyć, jaki jest słaby i tyle.
No. No. No, re... no że ja go hejtuję, no. Ale no nie fajny kolega jest w sumie. Myślałem, że chociaż będzie mi gratulował, że chociaż mam więcej od niego, on, on chce być ode mnie jeszcze lepszy. I tak się już nie bawimy. Już pokazałem, jak, na, na kogo mnie stać. Ale ładny domek będzie w sumie. Ale tutaj ładnie wygląda, to tak idzie się, idzie się. I to od razu na kolejne, kolejne piętro jest, ale super. To nie będzie okien, ale z tej strony będzie okno. Widzowie. Nie wiem, ile to, to już trwa, ale chyba z, mi z dziesięć minut albo więcej, nie wiem. Albo mniej. No. Widzowie. Nie fajny ten pan Matblox jest. Tak. Tak, tak mówić o koledze.
No nie fajnie, nie fajnie.
A ty w ogóle go lubisz? Tego, e, tego pana, pana Matbloxa?
Nie lubię go.
Lepiej nie mówmy, co on robi w szkole, bo... Bo on chore rzeczy robi w tej szkole.
No, bo go to bardziej ośmieszy tutaj. Ośmieszy go tutaj wtedy.
No, będzie się wstydzi nagrać jakiś odcinek, bo od razu.
W ogóle mi się śniło w- dzisiaj, taki fajny sen miałem, że pana Matbloxa hejtowali. No tak dużo hejtu, że już przestał nagrywać na YouTube'a i usunął nawet kanał.
O.
To chyba był najlepszy s- No i, i potem mi się śniło, że pokazałem twarz, że się ośmie- że odważyłem się pokazać twarz.
To jest fajny sen.
Ale ja nie, ale...
I każdy cię lubi.
No, no ej, skąd wiedziałeś? Bo ty miałeś taki sam set co ja, co nie?
Nie. <laughs>
A. Ale no kurde, czytasz mi w myślach normalnie. Co to? Nie mogę teraz, Boże.
Oho.
Max do mnie dzwoni teraz, ale nie mogę, bo ja tutaj dla widzów nagrywam, moich ulubionych widzów. Teraz nie mogę. Ale widzowie, lubię dla was nagrywać odcinki, bo to jest moje nowe hobby. Będę nagrywał tyle, ile potrzeba.
Jakie nowe?
Co? A!
Cze- nowe?
Z...
Nowe.
No, a w ogóle mam plany zrobić, zrobić jakąś animację no, o Mariuszowicach, wiecie? Mam plany.
Jaką animację? Jaką, jaką? Gdzie?
Taką, taką przygodową. Z panem Mariuszem. Normalnie. Wszyscy będą, wszyscy, Kapik nawet będzie na tym, w, tych, w tej animacji. Ale mega pozdrawiam Kap...
Ja też będę?
No ty też, no wszystkich, co tutaj grają. A w ogóle pozdrawiam.
A pana Matbloxa zrobić jako kupy.
<laughs> No. Możliwe, że tak zrobię, albo w ogóle nie, nie, wy, nie wystąpi. Ale bez, będzie, nie będziecie mieli, no. No. Takie mam pl- na razie plan, nie mówię, że to zrobię, ale mam zamiar. Dobra.
O, no i fajnie.
Takie to będzie wyglądał ten... No Jezu, jak to wygląda fajnie. Tak trochę nowocześnie zrobiłem to. No. A kto lubi, kto jest ze mną, to, napi to napiszcie, kto jest ze mną w ogóle w teamie, a kto w panem Matbloxie. Bo ja pana Matbloxa już nienawidzę. On to już planował. Na pe- wiem, że wiem to. On już to planował zrobić. Taki plan.
Ale co?
No bo jak się przyjaźniliśmy, to miał taką minę jakby. Jakby chciał coś zrobić. Możliwe, że już...
A pamiętasz, jak zrobiliśmy reklamę twojego kanału?
O no. A jak się wkurzył. Ale dobrze mu tak, dobrze.
No wtedy to on był wkurzony totalnie.
No. Kto pisał scenariusz?
Ale dobrze mu tak.
No dobrze, jak się męczy. Może nawet, może nawet po, może nawet poka- może nawet pokazać wszystko. Wszystko, a i tak i tak by miał mało wyświetleń. <laughs> O, ale mocarę tutaj dzieją, ale nie, dobra.
Ech, ale no nieważne. A jak ktoś chce wystąpić w odcinku z Robloxa, to niech napisze swój nick. To niech napisze swój nick w Robloxie.
A my dodamy.
A my, a my dodamy. Albo na, na, an, na Antku odcinku możecie wystąpić. Bo następny odcinek będzie z Robloxa.
Na twoim...
Serio, z Robloxa będzie kolejny odcinek coś. Kurde, ale wielką przerwę zrobiłem, widzowie.
Tak.
Myślę, że się jest... Długo się nie widzieliśmy pra- praktycznie, co nie? A widzowie, jak niedługo jadę w góry i będę, i nagram dla was.
No. I w ogóle piszcie, jak tam na wakacjach.
No, no, myślę, że dobrze.
Piszcie, jak tam na wakacjach.
Jak tak, to bardzo się cieszę.
No nie wiadomo.
No właśnie, ale jak tak, to ba- bardzo się cieszę, że macie dobrze na tych wakacjach. Bo ja lubię, żeby było jak, wam jak najlepiej na tych wakacjach. Nie chcę, nie chcę mówić, że gorzej, ale macie lepiej ode mnie. O. No, cały czas zmieniam, cały czas zmieniam domki, <laughs> nie, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Możesz zobaczyć, jak ten domek wygląda nawet. W sumie fajny wygląda. Dobra. O, tutaj i będzie tutaj... Dobra, jest wszystko zrobione. Git. I tutaj też będzie. Aha. Aha. A działa, dobra. Widzowie, tutaj tak to wszystko wygląda. I teraz musimy zrobić dach. Daszek taki malutki. I zaraz będzie dzwonek, będziemy robić. Ale, albo bez dzwonka po prostu, będzie bez dzwonka. Bo tu nie ma miejsca na dzwonek praktycznie. Masakra. O, ma, masz dwa kreski. Masz dwie kreski już.
O nie.
No nie. No. No. Ach, masakra, widzowie.
Z tym internetem w ogóle teraz.
No. Taka drożyzna teraz. Paliwo, za paliwo ile trzeba będzie płacić w ogóle. Ale
Już ile trzeba płacić?
cztery złote praktycznie, albo już dwie, albo już nawet więcej.
Nie, więcej. sześć złotych za diesla się płaci, a za gaz tylko tak tanio.
Je.
Zrobisz dzień?
No zrobię.
Dobra, dzięki.
Masakra. Ale fajnie było, jakbym, jakbym, jakbym pracował, to jakbym, jakbym, jakbym na mnie wszyscy głosowali tak nagle. O kurde. To wiesz, ja wiesz co bym miał na myśli, co nie? Ty chyba też wiesz.
No.
Żeby, żeby zhejtowali.
Chyba też wiem.
Żeby widzowie, żeby zhejtowali pana Matbloxa. To tak zrobimy. Okej. Hejtujcie go, jak będzie miał więcej hejtów. Ja stworzę kolejny kanał.
Im więcej hejtu, lepiej dla niego.
Jest, jak stworzę, ja stworzę kolejne konto i, ben, i będę to tam, ale nie powiem, jak się będę nazywać. Mm, pamiętam, jak on dopiero zaczynał na YouTubować, to, to miał jedno, miał jedno wyświetlenie, a miał dziesięć subskrypcji.
YouTube'ować?
Na pewno coś tutaj śmierdziało. Że on sobie, on się poleca nawet w szkole. Praktycznie. Jak zaczynał.
On ogląda sam swoje filmiki, ludzie.
No, jak budował tego...
Na innych kontach i so, się subskrybuje na paru innych kontach jeszcze.
No, może tak być, ale nie wiemy.
Jest w tym jakiś sens? No chyba nie ma.
No, widzowie. Więc lepiej, więc lepiej go nie subskrybować, bo to taki mały oszust jest.
Nie ma sensu.
Ale youtuberzy oglądają samego siebie, ale te, tak na, w ramach, żeby coś nagrać na przykład. Ale nie żeby tak, po, jaki mam fajny film.
Tak. Ale on ogląda już...
Jaki mam fajny film, jaki fajny film, no. A to, a to nikogo nie obchodzi praktycznie. Jakie on ma filmy. Ech, masakra z tym kolegą moim. Byłym kolegą. Bo się skolegować nie mam. Nie wiem, jak on ma taki już być. Powiem wam jedno. On... On był kiedyś inny, praktycznie inny.
No w ogóle inny, zmienił się teraz.
No. Lepiej, zasub- lepiej mnie zasubskrybujcie, żebym po poczuł się lepiej, chociaż. Bo z tym już się nie, nigdy nie pogodzę z nim. Będę się kolegował z, z Antek z tobą będę się kolegował.
Już nigdy?
Ale z nim to już koniec.
No i fajnie.
Ale z nim już koniec.
No bo to nie ma sensu, no.
On ma tak już być, to ja dziękuję. Sparzyłem się, już nie chcę.
Wiem już, jaki on jest, jak on jest koleżeński. Widzowie. On, on nawet mi to kiedyś na, na swoim odcinku nawet mnie prześladował. Nawet nie, i nie wysłał tego odcinku, na tego odcinka nawet nie wysłał. No. Ale mocno tego jak zhejtujcie, okej? Widzowie, mocno tak. Mocno. Bo ja wiem, że to trochę chamskie jest, wiem. Ale no, wkurzył mnie.
No ale on też taki jest, no.
On mnie, wiecie, jak on mnie wyobraził normalnie, taki kolega, że mam, będę miał jednego, że wyobraził mnie z jednym subem. To ja go wyora-, wiesz jak, ja napis-, ja na początku się pomyliłem z sześćdziesiąt cztery, a ja mu napisałem, wiesz ile? A, a ja, ja cię, nie, ja cię wyobrażam z, z, z zero subami.
Nie.
No serio mu tak napisałem, więc możecie zobaczyć, ale nie subskrybujcie, broń Boże. Jak zobaczę, że będzie osiemdziesiąt u niego, to ja nie wiem. To ja chyba z-, przestanę nagrywać na YouTube'a. Jak nubek, no.
Kto ty?
Co się stanie? No, praktycznie domek jest skończony. Będzie git. Aha.
Oj.
Więc teraz wszystko usuwamy i będziemy... Będziemy meblować teraz. Więc tak, dywan.
Dobra, aż zobaczę, co tam u ciebie w tym domku.
No jedź jak do... Będziesz chyba widzieć ten domek. To będzie na górze, będzie tak.
Tak, tylko że jest problem. O, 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 ładny, ładny, ładny.
Dzięki, dzięki, dzięki.
<laughs>
Hmm. A w ogóle podoba wam się, podoba wam się skin Nike. Normalnie. Chyba że nie znalazłem takiego z tym.
Jakie Nike?
No widzisz? Bluz, bluzka Nike.
Wow.
Specjalnie takiego skina wybrałem.
Ale domu. Dobra. Lecę do mnie, bo i ja muszę sobie dokończyć.
No. A jak oceniasz?
Ładny jest.
A jaka skala?
dziesięć na dziesięć.
Ło! Jeszcze takiej skali jeszcze nigdy nie miałem.
Eh, jak to nie? Czemu nie?
Mm, bo jeszcze nikt mi nie powiedział tak dużo.
A.
Raczej od Krzyśka takiego, takiego czegoś nie usłyszałem. Powie... Chciałem go spytać, jak oceniasz mi kanał.
Od Krzyśka to tego nie usłyszę.
No, powiedziałby zero na zero. Na pewno by tak powiedział.
<laughs>
Ach, masakra.
Oj.
Ja mu tego nigdy nie wybaczę. A dobra, kończymy z tym panem Matbloxem, z Redbloxem. Kończymy z tym śmierdzącym.
Teraz zacznijmy, pogadajmy o czymś innym, o czymś innym, bo
No, on praktycznie się w ogóle nie myje praktycznie, ale to...
to za dużo to niezdrowo.
No, on praktycznie się myje... O, o kurde, powiedziałem!
On my...
On praktycznie się nie myje, no kurde. No. I mu śpie...
No bo on się nie myje.
No, i mu śmierdzi z japy.
Raz w tygodniu, no.
No.
Ale to już nie jest jego wina.
No bo on ma... Wiem, ale on nawet z, chyba zębów nie myje. Bo mu śmierdzi czasami. Jak, jak coś tam mu, jak coś tam szepcze, to tak śmierdzi. Dlatego zawsze się praktycznie, od, jak, jak widzę go, to praktycznie tak, tak od niego się trochę odsuwam. Ale dobra, poda-, pogadajmy o czymś innym w ogóle.
Już skończmy temat.
No. No. A zobaczymy, jak u Antka wszystko idzie. Dobra. O kurde, zniszczyłem sobie. <laughs> Zniszczyłem sobie. Ten odcinek nie musi mieć...
A gdzie jesteś?
Ten odcinek nie musi być duży. Ale ten odcinek nie musi mieć dużo wyświetleń. Po prostu chcę, że...
A gdzie jesteś?
Po prostu chcę, żeby, że, żeby było już tak. O. Ale to wygląda jakby, jakbym wybudował dwie domki.
Mariusz, gdzie jesteś?
Już je, lecę do ciebie. To wygląda trochę z daleka, jakbym wybudował dwa domki w jednym i połączył ze sobą.
Dobra. A no, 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 no.
Normalnie. No tak śmiesznie to wygląda.
Niedaleko basenu. Tam, yy, podje, pod tego, podleć tam, gdzie jest ten, gdzie się to pali.
Aha.
O, to jest tutaj.
Aha, dlaczego z dirta?
Na razie tam będą później villagerzy trzymani, a tu będzie mój pokój, tak se o. Dalej się nie podkopię, bo tam już jest teren Maxa.
Trochę dziwnie to wygląda, ale... Może nie zauważył moi widzowie, ale zauważyli już na twoim odcinku. No, no dobra widzowie, kończymy ten odcinek. I wybaczcie mi, ale musiałem to powiedzieć o wszystko Krzyśku. To se... Więc przepraszam was. No i cześć i czołem. I, po i pozdrówcie swoich rodziców albo siostry, nie wiem jak wy tam macie. Bo ja jestem jedynakiem. <laughs> Śmieszne. Do widzenia. No kurde no, nie mogę, nie mogę wyłączyć tego. Ej! Dobra, może by... O, jest! Dobra, na razie.